Cześć, siemanko, z tej strony Kacpero i dzisiaj gram z moim trio.
Piotrek, siema.
Siema, Samsung.
I właśnie będziemy grać trójki. Jeśli się ten film będzie podobał, to dawajcie łapeczkę w górę z dzwonem. W linku opisie jest kanał do Piotrka i tam była część pierwsza, więc zaczynamy gierę.
Zapraszamy.
No właśnie lecimy na przyjemny park. Może polecę na mój domek, albo już nie polecę. Właśnie jesteśmy po nowym update'cie. Już nie ma tych latających tam na kartelu i chyba tam jest baza dodana.
Dokładnie tak. Tak, bo zauważyliśmy coś na mapie. No Dodo możesz pokazać tam
No.
Gdzie lecicie?
na mapie. Ja chyba polecę na... W sumie sam nie wiem.
Dobra, mam pompę. Mam kolejną pompę.
Ja lecę na boisko.
Ja mam też pompę.
Ha, ja mam ten.
Powolony.
Idę do siebie.
Dobra. Przeszukuję.
Ja mam taki pistolet z tłumikiem. Dead?
Dobrze.
Kolejny.
Mam pompę. Czekaj, bo schody nam zniszczyli.
Kurde, no nam zniszczyli.
Minus 50, minus 50.
Górę nam niszczy.
Dead, kolejny. Dobra,
22. Zabity.
wyszedł sobie z gry.
Dobra, dwa fragi.
Kurczak. Dobra, ja mam dwa fragi.
Też. Znaczy nie, no też mam dwa flagi. A rzucam granaty do białego domku.
Tam ktoś ma spaza. Dobrze. 30 white.
Zabity!
Ta bohaterka chyba?
Zabiłem, zabiłem!
O nie, AWP dostałem, AWP dostałem.
Zabiłem, kolejny.
Chodźcie, chodźcie szybko. Dobra, ja jestem dead, dead jestem.
Kurde.
Nie no, kto cię zabił?
Po lewej twojej, po lewej.
No i Zodo, piękna AWP. Zodo, i weź kartę. Aha, masz.
Jezu, auto się pojawiło.
O, dobrze.
Ale ci zabrałam fraga.
Aj, sijo.
Ja zrobiłem dwa kile, ja zrobiłem dwa kile.
Ja też dwa.
Ja cztery. <laughs>
Raz.
Pierwszy raz mi tak dobrze idzie.
Idzie, jest. Ej, pomocy to, bo mi to bombę.
Nie no.
No jest.
Dobra, jeśli to przegramy, to to była rozgrzewka. Nie no. Pewnie kontroler.
Oczywiście my nie jesteśmy najlepsi. Bo kurde. Gamma jabolona. Nie, dobra, gamma.
Dobra, to była rozgrzewka. Dajemy ready i robimy kolejną giereczkę.
Ja.
Lecimy na tą nową agencję, bo jeszcze jej nie było, dopiero w tym nowym update'cie była dodana.
Jest coś!
Słuchajcie.
Bot.
Jest jakiś statek.
A, taki zły rok.
Uuu, fioletowy skari.
Po pistolecie od razu.
Nice. Oj, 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 chłopie, brawo.
Fioletowy railgun.
Ale go dostałem.
No wiecie, co się dzieje, bo ja tam
Dobra.
lądował.
Dobra, masz.
Daj, daj, bo tu bot wjeżdża.
A zabijcie bota chyba, nie?
Nie.
Nie, jesteśmy za słabi na bota.
A. Serio?
Ja mamy?
Jeszcze ktoś jest powalony. Chodźcie, chodźcie.
Tutaj, ja nie zauważyłem ich w ogóle. Ej, strefy w sumie, ale idziemy do nich, czy co?
No idziemy, idziemy.
Bo ktoś jest powalony, także git.
Ja nawet nie wiem gdzie, więc. Nie widziałem.
Ja też nie wiem.
A tam.
A tam!
O.
Ty, czekaj, czekaj, czekaj.
I czekaj, ja go... O, widzisz, on jest powalony.
Shark tu jest.
Ja bym wziął kartę, ja bym wziął kartę.
On jest...
To ja nie mam pompy.
Strzelam z prawej. Chyba z prawej. Nie, UFO!
Ale bym dostał chłop.
To jest kolejny team, to jest kolejny team.
Dziękuję.
Ty, ja pompy nie mam, ja pompy nie mam. Steve.
O, chodź, masz tu taktikale, taktikal.
Rekin fioletowy.
28, 28.
Ale dostali! Wszyscy po 3. Po 10 znaczy się. 3.
120, to 120.
Uważaj, railgun jeszcze z tamtej strony. 30, 30, dwa razy. 20. Strefa ich bierze. 20 krak. Jeszcze raz 20.
Ja muszę uciekać, bo mam 5 HP. Zbieram apteczkę, uciekam.
Uciekaj. 68. Główkę. Spam, spam, teraz spam.
Krak, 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 krak.
Ja uciekam od was.
Spam teraz.
Mam mało HP.
Dobra, chodź, chodź, bo będzie było po dwa.
Ja pójdę do strefy się uleczę. Ja pójdę do strefy się uleczę.
Jak coś tutaj dam skanera.
O nie, ja dodam. Jak nie macie...
No nie no.
Macie dla mnie apteczkę czy coś?
Ja mam tylko jedną.
Nie, ja nie mam.
Shit.
Tam były bandaże.
Teraz po dwa biję.
Ja dednę ze strefy.
Powalam kogoś.
Ja ze strefy dednę.
To ja cię wezmę, czekaj, ja cię wezmę. No to weź go.
Zabieram go, zabieram.
Dobra. Dwa auto, czekaj, uważaj, auto, auto.
Weź ze mną do chatki, do chatki tu. Jakoś powaliłem. Aha, tamtego typa.
Też powaliłem.
O shit.
Nice.
To obydwaj nie żyjecie?
Nice.
Co to było?
Nice. Nice.
Dobi, dobi, dobi! Nie, bo to nie są areny, nie.
No i tak.
Zapomniałem. Szóste miejsce.
Traktor mnie zabił! Dobra, to jest koniec tego odcinku. Jeśli się wam podobało, to dawajcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem i w linku opisie jest kanał do Piotrka i tam jest
Pierwsza część.
filmik, no pierwsza część filmiku, więc jeśli no naszego trio.
Naszym trio.
Jeśli się wam podobało, to dawajcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, no i cześć.